Zaczynam kolejną część przygody z Canvą. W ostatnim odcinku, takim pierwszym w sumie z tej serii, projektowałem wizytówkę w wersji darmowej. Nadal jeszcze dzisiaj, teraz, nadal jeszcze teraz będzie w wersji darmowej i spróbuję zaprojektować coś innego niż wizytówkę do druku. Tak sobie myślałem, że może coś by się udało zaprojektować i pomyślałem o ulotce. Więc przechodzę do ulotki i generalnie tą wizytówkę, którą, wizytówkę, którą zaprojektowałem, pomyślałem, że wydrukuję sobie próbnie na cyfrze, ale w sumie może razem z tą ulotką wydrukuję, którą dzisiaj stworzę. Co tu mamy? Chcesz otrzymać przydatne wskazówki w trakcie projektowania. Gdy zaczniesz zapoznawać się z nowymi funkcjami planu Canva Pro. To nie, na razie nie chcę Canva Pro, bo muszę poznać najpierw wersję po prostu darmowe. To jakieś mamy tutaj coś, nie wiem. A, dobra. Ok, no to sobie wybieram jakąś opcję projektu. Co my tu zaprojektować? Ok. Dobra, firma budowlana. No i klient chce, żeby zaprojektować ulotkę. Ok, i co? I mamy drugą stronę. Ok, dobra. Dobra, trzymam tak. Mamy jakieś gotowe tutaj zdjęcia. Nie wiem, jakie są to zdjęcia jakości. Tak? Dobra, to klikam dwa razy w to i co? Nie ma opcji rozdzielczości sprawdzenia, tak? Pokazują się moje projekty. Nie chcę moich projektów. Ok, a tu klikam. To mogę jakoś przesuwać. Ok. Przekształć. Aha, czyli tutaj jakieś opcje są kadrowania w ogóle tego. No dobra, czyli mogę to, o, mogę tak zrobić. Ok. Dobra, dobra. Czyli mam tutaj zdjęcia takim, no okej, no dobra, nie głupi pomysł. Nie głupi pomysł, okej. Przypominam, że robię cały czas w wersji darmowej. Tu co mamy? Aha, strona ukryta, dobra, to jakieś blokowanie, okej. No dobra, czyli teraz tak, chciałbym zmienić kolor, bo na przykład chciałbym, żeby to był kolor bardziej budowlany i sobie wybieram, nie wiem, Uwaga, przypominam, że nie jestem projektantem zawodowym, w ogóle nie mam pojęcia, jak się projektuje. Zajmuję się stricte przygotowaniem plików, zajmowałem się przygotowaniem plików do druku pod kątem technicznym, pod kątem zapisywania plików, które dostałem od klienta, więc kreatywny nie jestem tutaj. To jest na celu sprawdzenia, czy w ogóle się coś nadaje tutaj do zrobienia do druku. Dobra, czyli co mi się kojarzy? Nie wiem. No, dobra, zrobimy tak, okej, dobra. On tutaj już nie będę tekstu uzupełniał, firma budowlana, czyli tutaj można sobie edytować. I właśnie sprawdzę tekst. Mamy czcionki, nagłówki, podtytuły. Czyli mogę dodać nagłówek, mogę dodać podtytuł. Mogę usunąć z tego szablonu to wszystko. I w sumie nikt nie skomentował, jak to jest z tymi prawami autorskimi. No pewnie jeszcze za małe zasięgi mam. Dopiero ruszam z, z tymi rzeczami, bo nie mam pojęcia i w sumie nie czytałem. Nie było czasu. Więc jak ktoś się zna, to bardzo proszę o komentarz albo jakiś link do artykułu, który po prostu mi to wyjaśni, bo nie wiem, to jest gotowy szablon, no i to są czyjeś zdjęcia i nie wiem, czy ja mogę to wykorzystywać, czy nie. Dobra, czyli co, mamy nagłówki, mamy treści, mamy jakieś opcje, kombinacje czcionek można robić. O. Na przykład ja musiał... Dobra, zaznaczam to i co, mogę to zrobić? Nie, no muszę zrobić jak... Czyli co? Rozgrupuj. Mam rozgrupowaną opcję. No i co, i chcę teraz dodać jakieś efekty do tego. I chcę dodać efekty. Dobra, chcę zmienić font. Mam jakieś fonty zalecane. O Boże. Nie wiem, czy to wina komputera, czy, czy się internet mi zacina? Jakoś tak to nie działa płynnie, jakbym chciał. Montserrat, jakieś tam takie standardowe czcionki, te fonty tutaj. Open Sans. Poppins, ok. Canva Sans. Dobra, robimy Canva Sans. Wyboldujemy. O, jest. Firma budowlana, nie będę pisał. Nie skoczyć. Czołowa firma budowlana w Poznaniu. Generalnie jakieś tam ulotki się da tutaj zrobić.
Pozn a. No, znam się już coś, coś tam. Jakieś hasła są tu. Jak to w ogóle jest? Tu można jakoś to powiększyć? Aha, czy mogę to rozciągnąć? A jakbym chciał to powiększyć, no to tak, okej. Tu spokojnie działa. To generalnie to, to, to odsuwanie fajnie działa. Tu się pojawią jakieś odległości. Można powielić. Okej. Okay. Jakieś magiczne rzeczy to dodawać w premium. Dobra, dobra. Nie, na razie nie działam w premium. Okej, czyli jeżeli chodzi o edycję tekstów, nie jest to jakoś tam złe. Tylko szkoda, że albo ja nie umiem, bo ja bym chciał na przykład, żeby to zadziałało tu. I to, co nie zadziała tu, tak? Czy, czy klik... Aha, czyli to się tworzy jakby... To się tworzy jako oddzielny. Ale to mogę potem edytować. Okej, czyli możemy to edytować. To mi się podwójnie w ogóle zrobiły. Okej, czyli, jak, yy, czyli to, co jest w szablonie, nie mogę tego zmieniać. Okej, no też ma sens, można wyczyścić cały szablon, sobie po swojemu swoje rzeczy zrobić, czyli coś tego jest, jakieś takie rzeczy. Ja nie jestem fanem tych takich tam jakichś tu świecących opcji, bo to i tak jest do druku, więc to i tak by nie wyszło tak jak chcemy. Czyli w tekście możemy dodać nagłówki, dodać czcionki marki, magiczne jakieś teksty. Magiczny tekst. Cześć, jestem Krystian. Cześć, jestem Krystian. No i co? To jakiś A I to działa, tak? Napisz mi. O Jezu, ci mi przekierowało. Dobra. Staw. Czyli aha, czyli to jest jakieś tam pisanie tekstów, czyli to jest... Napisz coś o remontach domów. Okej. Generuj. No i można to wstawić jako tekst tam alternatywny. No dobra, fajne, fajny bajer. Dobra, teraz tak, elementy. Tu można wstawić jakieś generatory obrazów A I. Inaczej nie, to inaczej, nie wiem. Tak, park. I co? Ciekawe, skąd te zdjęcia w ogóle się wzięły. Okej, no dobra, można zdjęcia generować. Wstawię w ogóle to zdjęcie, bo jestem ciekawy, jak to się wy-, wy-, wydrukuje, więc to usuwam tutaj.
Kasuję wszystko. Co, i stawiam koparkę, tak? Czyli tu jakąś większą. Ok, zobaczymy, jak to rozdzielczościowo wychodzi. Tak jak mówię, nie patrzmy na projekt, położenie, środek. Aha, czyli to środek strony jest dół. Zrobimy środek, górę. Ale środek z tego. Tak, a, dobra, środek. Tam sprawdzę, jakie to są w ogóle kości tych zdjęć. Dobra, tu mam, tu ma, a to swoje rzeczy możemy wrzucać, to już, on to już ogarnęliśmy. Projekty, to są moje projekty, to jakieś prezentacje w ogóle próbowałem tworzyć w tej Canvie, nie jest źle. Teksty, element, no dobra, czyli załóżmy, że wstępnie mamy tą ulotkę, to jest niby A pięć. Zmienić rozmiaru nie możemy, czyli standardowo pobieramy nie P N G do druku. To wiadomo, temat znany, nie możemy cmyk. Nie spłaszczam, bo wtedy się robi mapa bitowa w trzysta P P I, ale i tak R G B, więc tutaj i pobieram. Można wydrukować ulotek. A kliknijmy, wydrukuj w serwisie Canva. A piątka, czwórka, papier standardowy, matowe wykończenie, sto dziewięćdziesiąt złotych, sto ulotek. Drogo, panie, drogo! Ale zobaczymy, jakie to są wizualizacje stworzone. Mokapowo, oho. No dobra, no generalnie co? To już mamy kwestię, kwestię tego zapisywania taką, jaką mamy. Ja teraz myślę, że w następnym, w następnym odcinku zrobię może premium już. Mi to pobrało. Otwieramy w Adobe Illustratorze, zobaczymy, co tam się dzieje z tymi zdjęciami, jak to jest jakościowo, rozdzielczościowo z tego, z tego generowania A I. Ładuje się. Dajcie znać, czy często projektujecie w Canvie rzeczy. Wiem, że często dostaję pliki do druku od Was w Canvie. Dobra, otwieram wszystko i jako linki. W ogóle coś dzisiaj mi komputer tak odmawia posłuszeństwa. Teraz, a teraz to mi się film jeszcze generuje w sumie w Premiere Pro. I dlatego może tak to działać, że tak powiem, wolno.
To w pikselach, o Boże, dobra. Tworzę nową stronę. To nie był dobry pomysł, żeby nagrywać ten, ten odcinek razem z tym, że generuję jeszcze rzeczy z Premiere Pro, film w sensie i w tle. Mój komputer tutaj już sobie nie radzi. Co dobrze. Dobra. A cztery, dwieście dziesięć, dwieście dziewięćdziesiąt siedem, spady dwa milimetry. Okej, okay. Obszary dwa robimy tak. No jednak komputer nie, nie, nie jest w stanie ogarnąć. No dobra, to jakieś spady wyszły tutaj. No jest A cztery. No dobra, to nie będę już się czepiał. Mamy linię cięcia, tak. No to będziemy obcinać w sumie, no jest. No dobra, Ak- akceptuję. Niechętnie, ale akceptuję. Nie no, tak jak mówię, ja nie jestem jakimś tam kanwowym inkwizytorem. Jestem ciekawy wszystkich narzędzi. Dostałem projekt w Figmie ostatnio do druku na witryny. Generalnie w P D F-ie, wektor. Nie, nie znam Figmy w ogóle. Nie wiem, to wiem, że to jakieś strony internetowe się tam projektuje. No dobra, czyli co, mamy ulotkę. Tutaj dodałem taki tył tej koparki. Czy ja to osadzam? Osadzam. Teraz mi się to pewnie w cmyka zamieni wszystko, bo nie mam fontów, to inaczej spłaszczę. O, często jest tak, że jak próbuję, jak linkujecie plik do Illustratora, jeżeli macie Illustratora, to zaznaczajcie cały tekst na krzywe i on zlinkuje się tak. Ale to nieważne. Ale to w ogóle jakoś tak tragicznie nie wyszło. Tragicznie kolory nie siadły. Co my tu mamy? Co to w ogóle, co to jest w ogóle za kolor? Taki, o, taki róż. Okay, taki sobie wybrałem.
Zdjęcia. Wchodzę. Zdjęcia, nie wiem jaką moja rozdzielczość. O, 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 trzysta trzydzieści sześć P P I. Uwaga w tym rozmiarze. Spoko. No tylko tam by był R G B, gdybym tego nie osadził, wiadomo, bo teraz tu miałem włączony profil C M Y K w Illustratorze. Ale jakość zdjęć jest ok, akceptowalna. Gorsze pliki dostawałem do druku projektowane w, w profesjonalnych programach. Dobra, a te takie obrazki tutaj, które ja pobrałem z szablonu. Akcept. No tu R G B, bo nie osadziłem, nie? A nie, nawet jak osadziłem to jest R G B, ale ten, dobra, nieważne jest R G B. No dobra, to, to rozdzielczościowo jest ok. Tylko poza tym, że jest R G B, a w ogóle wrzucę sobie pierwszą stronę, jak te kolory. Mogę wrzucić w ogóle to? Czy już? Za dużo, nie? Biedny komputer. A już mi skonwertował na cmyka od razu. No bo ja mam ustawiony cmyk w tym. Okej, czyli, czyli zalinkuję może. To się pewnie wydrukuje. Zapisuję plik do druku. Już z cmykiem, tak jakbym przekonwertował od swojego klienta. No dobra, zapisuję druk. Pobranych. No i teraz mam generalnie wizytówkę do wydrukowania i ulotkę. Myślę, że jak mi się uda, to wydrukuję jakiś tam na arkuszu w tym rozmiarze jeden do jednego i spróbuję to, nie wiem, zeskanować, czy zrobić jakieś zdjęcie, tu wrzucę. Po prostu też ocenię, jak to, jak to wygląda. Ok, zapisuję. No dobra. Tutaj zapisuję się plik. Nie tu. Jestem w tej kanwie. No i teraz tak, generalnie w tej kanwie no nie jest źle. Zdjęcia wygenerowane z, ze sztucznej inteligencji są ok jakościowo. Myślę, gdybym miał ten profil jeszcze cmyk, czyli premium, by było, by to było ok. Proste ulotki można stworzyć. Jak ktoś sam chce zrobić sobie ulotkę dla swojej firmy, jak najbardziej to można. Można to wydrukować. Można również, jeżeli masz premium, zapisać do cmyka. Więc graficy będą bezrobotni. Nie no, żartuję. Generalnie spokojnie. Tu też to nie jest jakiś program wysokich lotów. Przynajmniej póki co. Na razie też ja nie jestem osobą, która się zna na kreatywnym projektowaniu, więc trudno mi powiedzieć. To też nie jest ulotka, też te szablony nie są jakieś super kreatywne, więc jeżeli mamy takiego super grafika lub graficzkę, to dajcie znać, jakie macie doświadczenia, czy w ogóle myślicie, że ta Canva ma potencjał.
Dla mnie, a dla osoby, która dostaje pliki do druku w Canvie. W druku cyfrowym dajemy sobie z tym radę. Bardziej czasami obawiam się jak-, jakieś druki offsetowe, duży nakład, że jak dostaję plik w Canvie, to już tak kolor. Ale to też z dwa razy chyba mi się udało wydrukować, tam ulotki wyszło ok. Także tutaj mamy taką sytuację. No i dziś, teraz, teraz, no teraz dziękuję, w sensie dziękuję za to, że oglądacie to i subskrybujcie mój kanał. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie doświadczenie z Canvą, jakie są te prawa autorskie i na następny raz postaram się wydrukować już te próbki ulotek, wizytówek i myślę, że już będzie może premium. Spróbuję coś w premium porobić, te cmyki chcę sprawdzić też. Ten czarny w cmyku na przykład, jak wychodzi, czy, czy można operować tymi kolorami, zobaczymy. Także dzięki bardzo, trzymajcie się i do następnego. Cześć!